W wielkim skrócie, w minucie. KIPRIM DC605S już u mnie na biurku, co prawda wersja 5 A, nie 10, ponieważ tylko ta była dostępna w Europie. Zasilacz mega, mega opinie na internecie, dodatkowo połączenie z kompem, USB-C do ładowania, programowalny, pamięć kilka ustawień, aplikacja na PC, wykres graficzny i wykres liczbowy, oprócz tego pamięć ustawień, dodatkowo edytowanie z poziomu komputera, z poziomu zasilacza. Dodatkowo teraz Wam nie pokażę, bo jest połączony z komputerem. Normalnie może wyświetlać liczbowo i graficznie, czyli wybieracie sobie opcję, co ma się Wam wyświetlać, albo duże cyferki, albo wykres graficzny i cyferki. Dodatkowo na aplikacji będzie Wam pokazywać prąd i napięcie, na czerwono prąd, na żółto napięcie. Według mnie bomba, polecam. Hejka!